Dzień dobry, dzień dobry! Ja się wczoraj dowiedziałem, co to jest żeli frucik. I kurde, no, ciężki content. I to jest jakiś typowy twórca na TikToku. No, ale też rozumiem, że tam po prostu jest dużo dzieci, on tworzy content typowo dla dzieci. I to stąd. Co robi? Jakieś bardzo cringe'owe rzeczy. Bardzo jakieś, na przykład, nie wiem, co tam było, przyspieszone nagranie, jak zdejmuje w łazience spodnie, nie wiem, tam pokazuje dupę, ale tak przez bokserki, później się śmieje z tego. Ogólnie jakieś kompletne głupoty. To tak jakbyś, kurwa, no nie wiem, poszedł do domu chorych psychicznie, ponagrywał ich, wrzucił w Twittera, to myślę, że coś takiego by wyszło. Ale no dobra, nie? Jakby rozumiem, content dla dzieci, więc ja też nie jestem targetem. Czemu ja mam to ocenić? Znaczy mogę to ocenić. Ale to jest głupie, bo on celuje po prostu w młodszego widza. Nic dziwnego, że mi się to nie podoba. Ale dopiero odkryłem, kto to jest. To jest właśnie wczoraj Gimper go chyba wrzucił. Wczoraj u Demoza była ta platforma niezłe gówienko. Niezłe gówienko, no. Niezłe. <laughs> Mówiłem wam. Ostrzegałem. Ale z drugiej strony można się przy tym bawić o tyle dobrze, że ten film jest po prostu tak chujowy w niektórych momentach, że to jest śmieszne. Po prostu. I ma ten charakter komediowy. Może niezamierzony.
A oto garść ciepłych słów, z którymi się dzieli ten przesympatyczny pan w okularach w internecie.
Robole mnie dzisiaj swoją bezczelnością. Mówią do mnie tak: panie prezesie, my byśmy chcieli, żeby na zakładzie była pizza, żeby były zapiekanki, hamburgery, żeby było wszystko. Ja tak pierwsze co to do mnie nie dotarło, ale po chwili mówię, słucham? Co ku... A! Jak zajebiście być bogatym. Pomyślałem sobie, że kurde, no nie będę taki... Mam pieniądze, czemu nie? Kupiłem pełno jakichś fajnych pizz neapolitańskich, jakieś właśnie hamburgerki takie zajebiste, porządne, zapiekanki takie duże, XXL, normalnie na wypasie, pieczarki, serek. No i zawiozłem na zakład, nie? Ja mówię, słuchajcie, no chcieliście, to macie, proszę bardzo. No i widzę, że oni odeszli od taśmy, przychodzą i rękoma tak zaczynają chwytać. Ja mówię, hola, hola, co jest? Co, czemu wy to dotykacie? Co wy chcecie zrobić? No, chcemy to zjeść, panie prezesie. Ja mówię, słucham? Jeżeli to wpierdolicie, to tego na zakładzie nie będzie. A robol nie umie normalnie, logicznie myśleć. Wysrają, nie będzie. A to ma być na zakładzie, dlatego postawiłem to tam w kącie i to tam ma być.
Tak jak mówiłem, niezwykle skromny i pełen szacunku. Nie zabrakło ironii w mojej wypowiedzi, to fakt, no ale nie bez powodu, bo to właśnie tym sposobem prezes lasu zebrał przed telefony setki tysięcy, tfu, nawet
Bo prezes z lasu to jest ogólnie TikToker. On na YouTubie ma mało wyświetleń. Tam parę tysięcy raczej? 5, 6, to już tak więcej. On chyba na TikToku głównie działa, tak?
miliony oglądających.
A ja go tylko z YouTube'a kojarzę.
Jednak przez to, że jest to wyjątkowo ofensywny content, zebrał ogromną ilość fanów,
Nawet nikt nie ogląda, okej. Wyjątkowo ofensywny? Kurwa, to jest wyjątkowo ofensywny. <laughs> To chyba dla dzieciaków jest ofensywny. Przecież Testoviron, który pierwszy zaczął robić takie rzeczy, to był kurwa gość, co naprawdę jechał do spodu z Polakami. Jechał kurwa tak, jak nikt na polskim internecie z nimi nie jechał. A jednocześnie często relował. Testo dla dzieci, tak, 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 dinozaur. Ja bym tu się zgodził. Z numerem Testovirona to by się spłakali i zajęli magika?
Których, jak się okazuje, już
Nie, no może nie aż tak, nie aż tak, ale no na pewno <laughs> teraz z lasu daleko jest trochę jeszcze od tego Testovirona. Nie jest taki wulgarny. To coś Platek wysłał?
Ja wiedziałem, kurwy pierdolone polskie, że jak zobaczycie to... Patrz, kurwa, masz raz, dwa,
Ale najmocniejszą rzecz, jaką chyba widziałem u Testovirona, ona nie jest nigdzie tak na YouTubie. To już bym powiedział, że to już była duża przesada. To widziałem właśnie tak, nie wiem, czy to jest prawdziwe, no może to jest tutaj z koneserów tego kontentu, powie. Było takie nagranie, w którym, i słyszałem tam właśnie jego głos, jest obrazek Matki Boskiej na jakimś tam, nie wiem, stoliczku, półeczce i leci na niego spucha od Testovirona. I to nie było, znaczy no nie, no wiesz, to prawdziwe, przesada. No takie coś widziałem, no właśnie mówię, tu bardzo grubo było. Ja to tak później gdzieś odkryłem, nie pamiętam nawet gdzie ja to znalazłem. Gdzieś coś szukałem właśnie z Testovironem, różnych nowych filmów i takie coś się natrafiło.
Z kolei w 2022 na swoich wszystkich materiałach już wygenerował 15 milionów wyświetleń. Z kolei pierwszym, większym wiralem mógł się cieszyć już w lutym 2023 roku, gdzie sporą popularnością cieszył się filmik w jego stylu dotyczący urlopu jednego z rzekomych jego pracowników. Filmik między innymi był udostępniony przez portal informacyjny goniec.pl, gdzie zebrał prawie 2 miliony wyświetleń i naprawdę wielu ludzi odebrało ten filmik poważnie, co oczywiście łączyło się z ogromnym hejtem w kierunku prezesa z lasu. Nasz bohater odcinka postanowił w tamtym czasie skomentować tę sytuację na swoim Facebooku.
Że ludzie się tak dają bejtować, to jest piękne.
Grubo ponad milion wyświetleń, tysiące ludzi, którzy dali się wkręcić.
Tak naprawdę te komentarze też robią content bardzo, no bo właśnie pękająca dupa jakiegoś Polaka jest po prostu prześmieszna. Na tym też polegał cały ten kontekst z papieżem kiedyś, że szkalowało się troszkę papieże na jakichś różnych forach i ludzie, ola Boga, tu papieże obrażasz, chłopie, wiedział co nie, wie, do niebios go wznosili, a ktoś się wpierdalał, że jest PDF-em, albo że wiedział, nie powiedział, albo go przerabiają i jest po prostu atak wszystkich ludzi na tą osobę i to jest śmieszne, co tam ludzie wypisują, przezabawne. Zawody w szkalaniu ogłoszone na Facebooku to było złoto. A jeszcze ciekawsze jest to, że tam chyba z trzech moich moderatorów brało udział w tych zawodach i nawet pamiętam, że mi wysyłali swoje memy na te zawody. <laughs> To naprawdę tego nawet Facebook nie mógł wyświetlić, co tam się kurwa działo. <laughs> Nawet nie mogłem tego pokazać. Zarobki na Kicku. Przy średnio 700 widzach statystyki Wolt Banicja. To są dzienne po 100 dolarów, 170, 140, tu 13. Ale dobra, 13 godzin, 11 godzin, 10 godzin. Dobra, takie kwoty tutaj padają. 9 godzin, 300 dolarów, no ale no to dobra, no to są takie, bym powiedział, okej zarobki. Okej, dobre, dobre. Ale też nie jakieś takie chore. Krzychu, udowadnia mi, że się nie skończyłem. Może nie ma najwięcej widzów, ale jakiś szeroki uśmiech, inspirujące podejście. O, dzięki, dzięki.
Za takie słowa. No a sobie tutaj skromne, lekkie życie prowadzę w tym internecie. Z uśmiechem na twarzy, jak tańcula wychodzę do kolejnego dnia. Ale dużo ten chłop streamuje, kurwa, tak sobie myślę. 5, dobra, 9 godzin, 11 godzin, 9 godzin. Dużo, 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 dużo. Że dużo godzin streamuje, tak, że dużo godzin, no. Mi by się nie... <laughs> Ale wiecie, że ja się lubię opierdalać, wiecie. Nie, mi się to tak by mi się nie chciało, już za stary, żeby tak po 10 godzin przed komputerem siedzieć.
Wszedłem przed chwilą, mnie zabili, kurwa, koło gościa mojego.
Ja
Jak miałem powiedzieć, jak
No za ty pojebie, co ty pierdolisz w ogóle, kurwa?
Ej, co to jest za reakcja Rybsona?
przed chwilą mnie zabili, kurwa, koło gościa mojego.
Ja pierdolę.
<laughs> Co to? Wali w glacę?
Jak miałem powiedzieć, jak
No za ty pojebie, co ty pierdolisz w ogóle, kurwa?
No to warga co robił, chciałem przejście.
No sfejszykowałeś jak debil, kurwa, no przestań, Mammon! Ja pierdolę, no ile można tego słuchać, kurwa?
No chciałem wejść na wizję zrobić.
No, pytanie jest, ile można tego słuchać właśnie, ja nie wiem. W sensie, ja na przykład też szoty wszystkie z Mamonem lubię oglądać, ale gdybym miał siedzieć tam na streamie przez parę godzin i tak słuchać tego, kurczę, nie wiem, czy bym dał radę. Trudne.
W każdej grze, kurwa, dżungler się nie przychodzi, no to po prostu.
Ej, <laughs> ale z tym dżunglerem to prawda, ale on nieraz gra z dżunglerami, jak gra duo, to mówi, że jego duo partnerzy właśnie celowo mu nie przychodzą gankować się linii. Ale nawet nieraz widziałem, że mu gankują, to on by chciał, żeby non-stop jedną linię gankowali. I tak też kiedyś miałem w sumie, tak sobie myślę. No, Kamil bez kitu bierze taki ciężar na siebie, tego duo, ale w liczbach oddaje, co? Dobry content to jest, dobry. Też mi się wydaje, że to jest dobry content. Ja też sobie muszę kogoś takiego znaleźć.
No tak? Co gra, kurwa?
Jak ciebie, kurwa, kilka gier temu trollowali, mało żeś gówna, kurwa, nie wpierdolał.
Mało żeś gówna nie wpierdolił. Piękne te teksty o gównie. A wszystko się sprowadza do jednego. Przyznać przed sobą i przed widzami, sorry, zjebałem, słabo zagrałem, wziąć to na siebie. I to by rozwiązało wszystkie problemy Mamona w tym lolu. Ale on tego nie zrobi.
Nie ma takiej sytuacji, kurwa! No przecież ja widzę mapę całą.
Była przed chwilą stał, kurwa, chyba z 2 minuty.
Przed chwilą!
Ja się zastanawiam, jak wyglądały na przykład jakieś zadania domowe Kamila, na przykład na języku polskim albo na matematyce. Pani tam mówi, że tu wynik się nie zgadza, on mówi, nie no, to nie jest dwójka, to jest trójka, tylko mi się tak osunął palec, to wyszło dwa, wynik się zgadza. Albo nie wiem, coś spisze, albo to zacząłby też tworzyć jakieś niesamowite historie. Ja myślę, że to na pewno był ciekawy uczeń w szkole. Jak twoje, tylko ty pierdoliłeś, ty nie pierdoliłeś i przyjmowałeś na klatę jedynki, dwójki. Za dużo ich nie było w szkole cygi, wbrew pozorom, tego co się o mnie myśli. Bez większego problemu przechodziłem z klasy do klasy. Więc, ale tak, zdarzało się oczywiście. Kappa, czemu kappa? Nigdy nie miałem warunkowego, a raz w życiu tylko mi zagroziła jedynka. Raz. I to uwaga z matematyki. A nie byłem zły z matmy ogólnie, znaczy taki byłem trójkowy uczeń raczej z matematyki, ale pod koniec drugiej klasy technikum już miałem naprawdę mocno i miałem takie 1 na 2 i musiałem poprawić jeden sprawdzian. No to zrobiłem to. Na szynach, tak zwanych szynach, no. Techniki profilu. O, kolego, też się zaskoczysz. Informatyk. <laughs> Dlatego wiedziałem, jak odpalić OBS-a, jak ustawić kamerę. Myślisz, że przeciętny chłopak ze wsi by wiedział takie rzeczy? Co ty? Dopiero po szkole informatycznej byłem zdolny do odpalenia transmisji. Dlatego czekałem, aż skończę szkołę i wtedy odpaliłem OBS-a. Pierwszy raz. Jak dobije diament i na swoim main koncie w brązie będzie każdego wyzywał potrójnie. A to dobrze, ej, to dobrze. Zobaczcie, ile uśmiechu nam dostarczy kontentu Kamil. Dzięki tutaj temu duo z Rybsonem. Niech mu podbije to ego. I jeszcze możemy go, wiecie co? Jeszcze jest taki jeden zabieg, który można zrobić. Czyli można wejść do Mamona i mówić mu, że ma rację i że się wszyscy się mylą i żeby ich nie słuchał tego pierdolenia. To Marcin czasem na streamie też robi, czy to nawet na czacie. Ale właśnie tak wiecie, dużo takich propsów mu rzucić, żeby myślał, żeby go upewnić w tym, że to nie on jest zły, to świat jest zły. I wtedy jeszcze może VIPa dostaniecie na czacie. Tak chyba mentor szachowy robił. A to podobne postacie, pod paroma względami. <laughs> Tak schizofrenikowi mówić, że głosy są prawdziwe. Dobre porównanie, no ale to tak, no tak, trochę tak.
O! To serwal! Tego zjadł Wojtek Gola.
Dokładnie tego.
My friend has this cat in Poland and he ate it. Can you believe it? He ate it.
Yeah, they are wild animals.
Yeah, I know wild, but he ate it. That's crazy.
He ate it.
Ate it.
A co to jest za ziomek? A, to jest... Aha, to jest Szymol, dobra. Ja sobie, kurwa, patec, co on odpierdala ten patec?
That was crazy. Like whole Poland was talking about it. Oh my god, takiego małego kotka zjadł.
No nie, to jest taki mały, paręnaście kilo waży. Okej, ale to Szymol daje dobry content. Afryka, tu IRL, naprawdę stara się, stara się. Wiadomo, że tam streamował to kasyno przez miesiąc, dzień w dzień i codziennie 5-6 stories, ile to wygrał na kasynie i że free bety. <laughs> Ale jak już zarobił pieniążki, no to i zaserwował ciekawszy content. Dalej streamuje. A dalej streamuje kasyno? A chyba tak, chyba tak. Ale robi przy okazji jeszcze IRL.
Gdzie widzicie siebie za 10 lat?
W grobie.
Dlaczego w grobie?
Patrząc na <laughs> klimat nasz.
Klimat, czyli myślisz, że klimat cię zabije?
Możliwe.
Jak możemy temu zapobiec?
Może mniej latać samolotem, żeby dziura ozonowa się nie powiększała?
No to dziewczyny już tak samolotami latają dużo.
Byłaś w tym roku na jakichś wakacjach?
Byłam.
Gdzie?
Na Majorce.
Aha.
Majorce, okej. Jak tam
No to koniec, przejebane mamy.
dotarłaś?
No, przepłynęłam.
Przypomniało mi się, jak mama tłumaczył, że dziura, że ten ozon, który nas chroni przed słońcem, ma tam chyba parę centymetrów, czy ileś milimetrów, a się okazuje, że tam ma ileś... Jaką grubość ma warstwa ozonowa atmosfery? Uwaga, Mamont kiedyś mówił, że to ma tam parę centymetrów czy milimetrów, że tylko tyle nas dzieli od zagłady. Natomiast w rzeczywistości ozon, który mamy, ma od 12 do 50 kilometrów grubości.
Chłop wierzy w to, pisze Google przegląda nas. Właśnie tak, właśnie tak. Ja jestem tym naiwniakiem, który mniej wie. Ale te właśnie streamy z teorii spiskowych z Mamonem to też jest złoto content. Jako ekspert powinien być czasem takie debaty zapraszane. Jako trochę inny punkt spojrzenia na przeróżne tematy. Może i szczepionki właśnie, może warstwy ozonowe, może inne cywilizacje, technologia, tematy właśnie katastrofalne jakieś, środowiskowe. Ja myślę, że powinien być zapraszany, żeby dać troszeczkę inne spojrzenie na sprawę. Mieszkanie z 14 pokojami. O kurde, 14 pokojów masz? Blisko centrum, obok przystanku tramwajowego Różana. Pokoje znajdują się w wyremontowanym mieszkaniu, są jasne, w pełni umeblowane i zamykane na klucz. Pokój 1, pokój 2, pokój 3. Całe mieszkanie ma 200 metrów. To przez 14 to ile tam wychodzi na metr? Paręnaście metrów jeden pokój ma. Ciekawe, ile jest łazienek. Jedna kuchnia tam jest? 14, okej, dobra, jest napisane. 5 łazienek. No dobra, no jedna łazienka na 3 osoby. Spoko chyba. Jeszcze okej. Pralnię z pralką automatyczną, suszarką, dużą kuchnią, w 3 lodówki, <laughs> 2 mikrofalówki, zmywarkę, inne potrzeby. W ogóle to tak mega dziwne musi być życie w takim jednym dużym mieszkaniu, gdzie tak naprawdę można powiedzieć, że tam jest cała klasa szkolna, 14 osób mieszka. Co tam się musi dziać? W ogóle jeden robi imprezę, to wszyscy słyszą. Kurwa, ale tam musi... Ciekawe, jak wygląda życie w czymś takim. Raczej nic dobrego, nic ciekawego, w sensie nic fajnego, ale chętnie bym posłuchał opowiadań jakiejś osoby, która tam mieszka. Jak się żyje. Ale przynajmniej wynajem bez pośrednika. Oszczędzamy na wynajmie. Nie ma tego agenta, który ściąga jednomiesięczny czynsz najczęściej.
Dzisiaj jesteśmy w trochę nietypowej formie. Nie było też odcinka w niedzielę, więc trzeba to...
O kurwa, co tu się stało? Smutni tacy siedzą. Zobaczcie, patrzy w jeden punkt, makijaż niezrobiony. A nie, troszkę może jest.
I nadrabiamy to w sposób, no, na pewno niekoniecznie przyjemny dla kogokolwiek z nas i na pewno niekoniecznie przyjemny dla was, chociaż być może dla części
Dla mnie tak. Mi się już źle na to patrzy.
tak, ale wątpię. I chcielibyśmy krótko pogadać o tym,
Ten typ z tańca z gwiazdami ją grzmoci, to się stało pewnie. Myślicie, że wymieniła swojego wieloletniego partnera na jakiegoś tancerza z Taniec z gwiazdami? Taniec z bolcami robi? <laughs> To jest nieoficjalna nazwa tego programu.
no chcemy trochę zareagować i nie trzymać was w takiej tajemnicy, w jakiej trzymaliśmy was do tej pory, bo
Tajemnicy trzymali. Też was kiedyś trzymałem w tajemnicy. Żela to moja siostra. Ale wymknęło się to spod kontroli.
nie jesteśmy już razem.
Każdy związek ma swoje górki i dołki. I tak było też u nas.
A jak myślicie, to Sheo rzucił Żugajkę czy Żugajka jego? Bo ja tutaj widzę rozpłakaną Julkę, a Sheo taka kamienna twarz trochę. Ona go? Ja myślę, że ona nie zasługiwała na jego miłość.
Mieliśmy naprawdę wiele wspaniałych momentów, wspaniałych chwil. Byliśmy ze sobą w sumie chyba Ponad 5 lat.
Ej, to jest dużo. 5 lat, jak na to, że jej kariera tak wystrzeliła, to już dawno mogłaby sobie znaleźć kogoś, powiedzmy, w cudzysłowie lepszego, w cudzysłowie lepszego, ale trwał ten związek. W sumie to był taki chyba, wydawało mi się, jeden z tych takich lepszych związków, ponad wszystko. To tak długo byli, bo ona przecież tak popularna się stała, że chyba jest teraz jedną z największych influencerek. A on nie wiem w sumie, czy jest aż tak popularny, nie? To chyba jest dużo, dużo, dużo niżej. A mimo to byli razem. I tak samo kiedyś myślałem Trąba Marcysia, też tak myślałem. Kiedyś myślałem Mini Mike Paulina. Może ta prawdziwa miłość jednak jest. Ale jednak widzicie, twarde fakty, brutalna rzeczywistość weryfikuje te związki i niestety kończy się. To piękne. DC Kiara to ponoć był friendzone zawsze, ale wiesz co, nie wiem, może mieli swój epizod razem. Ja słyszałem teoretycznie, że to oni nie byli razem. Rok temu jej się oświadczył, rok temu jej się oświadczył, kurwa, to trzeba było ślub brać, to może by już tego nie odkręciła. Kredyt jakiś na mieszkanie, gdzie... To widzicie, to trzeba szybko działać. Bierzesz od razu zaręczyny, ślub, dziecko, kredyt i już chuj. Przyklepane. Często tak kobiety robią z mężczyznami, a nie mężczyźni z kobietami, ale tu jest ten wyjątek.
Tak, ale też te dołki nie wyglądały u nas w ten sposób, że my na siebie krzyczeliśmy, kłóciliśmy się. Nie tak wyglądał nasz związek, po prostu powstawał pewnego rodzaju chłód między nami.
No nie wiem, czy to jest lepsze, jak jest chłód, niż jak się kłócicie. Bo jak się kłócicie, to chociaż sobie wygarniecie, emocje opadną i na koniec dnia jako tako bym powiedział, to jeszcze idzie. A jak jest taki chłód i nie gadacie z sobą, tak przemilczycie, że coś jest na rzecz, ale nie wiesz co i tak kurwa na domysłach bazując, to chyba jest gorsze. Ogólnie Julia od 2-3 tygodni ma strasznie podejrzany vibe ze swoim trenerem. Dobra, sprawdźmy.
I've been up all night, no sleep, 'cause I feel.
Ja wiem, co tu poszło nie tak. Skoro ona poszła do tańcu z gwiazdami, to on też powinien pójść do tańca z gwiazdami i wtedy byłaby sytuacja równa. On jakąś wiecie, tu baciata z jakąś kobitką, ona z jakimś chłopem i wtedy by mieli takie, kurwa, dobra, no to on też se tutaj kogoś ten ma, to tak może by jakąś zazdrość wzbudził i może by tej sytuacji teraz nie było. A tak to, jak on siedział w domu, smutny, że Julka wywija z jakimś fagasem, no to w końcu ziściło się to. A ja nie wiem, co w ogóle robi Sheo, czekaj. Milion subów ma. Ostatni film 2 lata temu. Aha, kurwa, nawet już na YouTubie nie działa? Ale miał dużo wyświetleń. 160 tysięcy, dużo to jest. 50, 530 tysięcy? A, bo to z moją dziewczyną. I widzicie, jest dziewczyna, są wyświetlenia. Nie ma dziewczyny, jakiś kolega jest. Gdzie to jest kontakt? I tutaj, zobaczcie, jest dziewczyna i cyk. Jest dziewczyna I cyk. Muszę sobie jakąś kobietę znaleźć właśnie do filmów, do streamów. Trzeba to o tym pomyśleć. Jak rolnik szukał żony z siostrą, no. Ogólnie oglądanie seriali, to co później zrobił Demons w sumie, tylko że na degeneracie, to jednak, kurwa, był genialny ruch i myślę, że z perspektywy czasu może bym podjął dzisiaj to ryzyko, ale wtedy nie podejmowałem go, bo konsultowałem to z moją agencją, czy gdybym tak zrobił i oglądał to właśnie tak jak Demons, to powiedzieli mi, że mogę, w sensie, że mogę tak spróbować, ale nie gwarantują mi tego, że nie dostanę bana i kolejnego pozwu na przykład jakiegoś właśnie od TVN czy coś, więc uznałem, że jest za duże ryzyko, tym bardziej, że byłem na celowniku TVN-u, bo to TVN mi pismo wysłał, maila właściwie do mojej agencji wysłali. Deszczu trzeba pierdolić, że będą to banować i chuj zrobił. I wyjęli deszcza w końcu. <laughs> O, będzie w Wrocławiu. W trasy spotkać was w niesamowitych miejscach. Będzie ze mną, to będzie niezapomniane show podzielone na trzy części. Każda dopasowana do jednej pory roku. Emocje już sięgają zenitu. Link do biletów. Z kim się zobaczę? Zaznaczcie swoje miasto w komentarzu i dajcie znać, na którą część show czekacie najbardziej. Kurczę, no to tak, może na lato, bo już zatęskniłem za latem. I miasto jeszcze koniecznie. A tu widzę, że moje miasto jest. Ja bym zobaczył właśnie szatnię z trenerem. <laughs> Jak jest taka opcja. Dobra, ogólnie nic złego, wiecie co, bo możemy teraz tak sobie podśmiechiwać, podgryzać, ale czy to coś złego, że kobieta się zakochała w swoim trenerze? Pamiętacie, co mówił kapitan Bomba? Ja też jestem tego zdania. Widocznie tam już źródełko wyschło, nie tli się ta miłość już po 5 latach, nie jest taka, wiecie, płomienista, ognista, dzieje się, a jak się pojawił trener, to może zaczęło się żarzyć. Znowu ten płomień wybuchł i poczuła tą sambę, tą baciatę, czy co tam się tam tańczy. Dlatego trzeba zmanipulować, uzależnić od siebie i chronić od otoczenia. Ale nie, nie jestem tego zdania, Marcin. Wiesz co, bo wtedy ty nie masz dziewczyny, tylko niewolnika. A pytanie, czy tego chcesz w życiu? <laughs> Tak, Sigma. <laughs> A to nie chcecie, żeby wasza na przykład partnerka była też dla was, nie wiem, przyjacielem, jakąś taką, nie wiem, inspiracją, żebyście sobie nawzajem dali dużą swobodę i wolność. I nie dlatego, że zakazy was pilnują, tylko dlatego, że wy sami chcecie tak żyć, a nie dlatego, że macie zakaz, czy albo że są jakieś, nie wiem, jakiś taki strach wzbudza na przykład to, że, nie wiem, z kimś innym się spotka czy coś. Co ty gadasz? Przyjaźń. No dobra, chodzi mi o to, że twoja partnerka również powinna być twoją przyjaciółką. W tym sensie, że masz do niej pełne zaufanie, możesz o wszystkim porozmawiać. No to jakby partnerstwo to jest nawet wyżej niż przyjaźń, teoretycznie. Wiadomo, wchodzi tam też seks, więc głównie ta różnica, ale no też powinna być ta przyjaźń. Widzisz, Sheo tak zrobił i widzisz. No, myślę, że Sheo wyciągnie lekcję. Nie puszczaj kobiety na taniec z gwiazdami. A ja wam powiem inną rzecz. Nie pozwalaj kobiecie na Patreona, bo skończy na OnlyFansie. Życiowe. Powinni się rozstać na każdym koncercie, bo czuje się oszukana. Bez kitu powinni tak zrobić, a nie na tym filmiku jednym. I w ogóle moim zdaniem powinien być za pay-per-view płatny ten filmik, żeby ludzie kupowali jeszcze.
Podjęliśmy kilka ważnych decyzji, od zaręczyn, krótko po zaręczynach właściwie zaczęliśmy szukać wspólnego domu.
Mieliśmy generalnie wielkie plany.
Które były dobrymi planami, ale wprowadziły nas w taki dołek, z którego
To przez te plany o przyszłości taki dołek był, no. To te plany właśnie.
wspólnie stwierdziliśmy, że nie damy rady.
Prawda taka, że musi być lepszy od kobiety i robić ciekawe rzeczy. Znaczy to są takie twarde fakty, z którymi też ciężko się sprzeczać, bo w większości przypadków tak będzie, jak mówi Marcin, że raczej... Znaczy ogólnie myślę, że partnerka, z którą jesteś, musi cię w pewien sposób podziwiać, jakoś tak, nie wiem, musisz jej imponować. Bo jeżeli jesteś tak na dobre słowo, bo taki jesteś zawsze, zawsze pod ręką czy coś, to ta chuja, to chuja. Właśnie tak się skończy. No ale też z drugiej strony ja też nie wiem, czy tak zawsze musi być, nie? Więc to tak, to jest uogólnienie, to jest uogólnienie, nie powiedziałem, że to tak zawsze jest. Pewnie są relacje, w których kobieta zarabia więcej i to chłop się zajmuje domem i są szczęśliwi. Zakładam, że takie relacje są i działają pewnie. Jak jesteś nudny, to gorzej, jakbyś był biedny. Laski nienawidzą niezaradnych, to nie potrafią do niczego w życiu dojść, proza życia. Musisz być dziś hustlerem, żeby dobrze ruchać. No, może tak, może to jest jakiś też tutaj trafny punkt. Bycie niezaradnym, albo takim nudnym, niezabawnym, nieciekawym. No bo co wy chcecie razem robić?
To zmienia faktu, że jesteśmy w dobrych relacjach i
W dobrych relacjach. Ja myślę, że on jest mega szczęśliwy. W końcu mówi, kurwa, uwolniłem się od tej Julki, już nie mogłem znieść tego jej tańczenia i pierdolenia. Bawi mnie ich ból? Nie, nie bawi mnie ich ból. Bawi mnie bardziej ta sytuacja, że wiesz, w ogóle zabawne jest dla mnie to, że musi się tłumaczyć ze swojego związku, ze swojego życia prywatnego. No ale no tak, wiadomo, to życie ich prywatne jest częścią ich życia publicznego, więc dlatego musisz to robić. <laughs> Ale że on się kurwa zgodzi na nagranie tego filmu po tym, jak trener ją wyjechał, to hit. I ona mu mówi, że to on ją stworzył, tą jako osobę, jaka jest dzisiaj. To on...
Podoba mi się wywiad na tej kanapie. On rozjebany jak żaba na liściu, łapy szeroko, widać, że jest panem sytuacji i nieraz jej zalał ryło na tej wersalce, ona skulona i rozjebana emocjonalnie, pewnie nigdy już nie zazna prawdziwego szczęścia. Pozdro i opchaj to dalej.
Prawda, prawda, zobaczcie, szeroko, pozycja samca alfa, dominująca, a ona to jest kulona, patrzy w ogóle w niego, nie w kamerę. Widać, kto tak naprawdę cierpi przy tym rozstaniu, a kto jest sigmą i ma wyjebane.
A to kurwa nie jest tak, że ten cały Sheo był znany przed przystąpieniem do Teamu X. I ona dołączyła na zasadzie tego, że byli razem. Jeśli tak, to chłop sobie musi pluć teraz w brodę, że kurkę zaprosił do świata influ.
Ale mocny komentarz dałeś. Wiesz co, ja nie widziałem, kim jest Show Julia Żugaj przed Teamem X, więc poznałem ich dopiero tam. Nie mam pojęcia, czy ona była popularniejsza, czy nie. Może tak było, że kurkę zaprosił do świata influ. Ale czy wiesz, czy Czy sugerujesz, że jakby jej nie wiem, nie wciągnął w ten świat, to teraz by żyli długo i szczęśliwie? Nie wiem, ale wtedy miałby na pewno więcej polubień na Instagramie, <laughs> więcej na YouTubie i może ona by się tak po cichu cieszyła, że ma takiego, wiesz, kozaka, takiego czada internetowego. A tak, to ona go przerobiła 3 razy na tej mecie i na YouTubie chyba, i na Instagramie i może jej już on nie imponuje. Ale to tak w ogóle, wiesz, to są w ogóle jakieś mega pochopne takie moje pierdolenie. Nie sugerował mi się, tak na pewno jest. No ale też nie uważam, że to, że ona weszła w świat influ, coś mogło mu zmienić. Raczej jakby mieli być, to chyba by byli ze sobą, co? Nie wiem, czy dałoby się uchronić przed tym światem, jakbyś był influencerem. Bo co, jeżeli ty jesteś influencerem, a ona powie: ej, dobra, to czy ja mogę też, jakby wiesz, po prostu, nie wiem, będzie chciała na przykład coś z tobą porobić, a ty powiesz: nie kurwa, nie masz wstępu tutaj do tego internetu, tam wypierdalaj, kuchnia jest, wiesz, to tak się chyba nie da. Wydaje mi się, że prędzej później tak by w ten internet weszła. Dla twojego dobra mówisz. Też trzeba się, widzowie, pogodzić z tym, że ogólnie relacje są takie dynamiczne. I o ile, nie wiem, pierwszy rok, dwa może być super zajebiście, tak, trzeci, czwarty może być mega chujowo i czasem po prostu trzeba się rozejść dla własnego dobra i tyle. Trzeba się pogodzić z tym, ta. W sensie go next, no go next. Wiadomo, że to jest trudne w ogóle, zresztą po 5 latach to jest trudne. W tym roku byłem za głuptaska, uznawany. No nie wiem, nie wiem. Tam wiesz co, też konkurencji silnej nie miałem, bo byliśmy ja, Delord, NZ, Over, <laughs> Gucio. A chociaż ja tak naprawdę uważam, że Gucio jest bardzo inteligentnym człowiekiem. Chociaż może się wydawać inaczej. Gadam z Guciem troszeczkę, czasem jakieś parę wiadomości wymieniliśmy, ale tak ja za bardzo, szczerze, nie utrzymuję zbyt aktywnego kontaktu z ludźmi z internetu. Bardziej utrzymuję kontakt z ludźmi IRL. Dzisiaj już nie chcę pisać tak za bardzo z osobami przez internet, wolę się z nimi spotkać, więc jak mam do wyboru, nie wiem, na przykład pogadać z kimś, posiedzieć z kimś na Discordzie, a mam do wyboru, nie wiem, pójść z kolegą sobie na, nie wiem, na siłkę, albo sobie w fifkę pograć, albo gdzieś sobie wyjść, to wolę wyjść. W real life bardziej zainwestowałem czas. A kiedyś wydaje mi się, że miałem nawet większość znajomych z internetu i spędzałem dużo czasu na jakimś pisaniu, gadaniu. Dzisiaj to naprawdę piszę jak ułom. Jakieś zdanie dwa skleję i tyle, nie chce mi się. Kiedyś myślałem, że Evron. Mówię tak, byłem w Warszawie, a Evron jeszcze wtedy kiedyś siedział na streamach, ale już miał to mieszkanie, apartament. I tak mówię, dobra, napiszę do Evrona. Nigdy go w życiu nie widziałem, a dużo z nim gadałem. Napisałem go, nie odczytał. <laughs> Bo akurat czekałem na pociąg, tak miałem 2 godziny. Mówię, co to kurwa robi 2 godziny? A wiedziałem, że Evron, milioner, ma apartament w centrum. Mówię, a może ma wolne. Nasrał, nasrał. Ale nie, ogólnie on był bardzo dla mnie bardzo miły. Tak szczerze, nie mam do niego, tak osobiście, w sensie ja nie mogę nic do niego zarzucić w kontekście relacji, bo on wiele razy w ogóle wpadał i na tego Fortnite'a kiedyś graliśmy, ale wiadomo, no to już też się priorytety zmieniają, mi się wydaje. Może on już sobie rodzinę założy, już ma wyjebane. Zresztą on i tak chyba bardziej się skupiał już później, żeby już kroić siano z tego internetu. Poszedł na Kika, poszedł na ruletki, sprzedał się dla skrzynek, a mówił, że nie, że się zapierał. Wiadomo, no. Pieniądze zawładnęły jego umysłem. Nie masz do niego nic nawet szacunku.
Nie, tak też nie mówię. Nie mówię. O, dobra, widzowie, dostałem potwierdzenie, że będę na Poznań Game Arena. Jak się wybieracie, to się chyba złapiemy tam. Oczywiście to, czy będę, nie będę, było w dużym stopniu uzależnione, czy dostanę jakiegoś deala, żeby, wiecie, darmowy wyjazd, hotel, tutaj takie sprawy, no to jak najbardziej. Więc tak by taki deal też wpadł, więc na pewno będę, nie wiem w który dzień, ale jeszcze dzisiaj pewnie się dowiem, jak dokładnie to będzie wyglądało. Ale chyba jeden dzień. Ale możliwe, że będę na dwa. Całowanie się z subami. To byś chciał, tego byś chciał, tak? Ty w ogóle jesteś czymś dobrym, masz jakieś osiągnięcia, na pewno nie w Lola. No w Lola akurat dobry nie jestem. W szkole też za dobry nie byłem. Kurczę, FP, wiesz co, chyba w niczym nie jestem dobry. Może jestem dobrym człowiekiem. O, może to. Nie miałem skrzynek, nie reklamowałem ruletek. Czy co żałuję? Że nie reklamowałem tego? Nie.
A nie ciągło cię, Krzychu, do pokręcenia sobie na skrzynkach?
Nie.
Ja to bym kurwa za darmo nawet mógł kręcić tymi skrzynkami, nie?
Bo jesteś już jesteś umysł hazardzisty.
Duszę. Serdzisty.
Lecę. Żegnam się z wami. Do zobaczenia jutro.